Na deskach Chorzowskiego Centrum Kultury wystawiono najnowszą komedię kryminalną Podobno Marian autorstwa Marka Rębacza. Akcja sztuki dzieje się w niewielkim pensjonacie w górach, do którego trafia trzech tajemniczych gości.
Jako człowiek, który pisze od lat i wystawia od lat, założyłem sobie, że to powinno być prawdziwe, to powinno wreszcie przestać być wulgarne, to powinno wreszcie przestać oferować dowcipy podawane na wynos, gdzie najistotniejszą rzeczą jest to, żeby widz ryknął. Dlatego tym razem bardzo, bardzo skupiliśmy się na samej fabule, na zagadce, na intrydze. Jest zaledwie 4 osoby, spektakl trwa prawie 2 godziny, nie ma przerwy i jak dotychczas nikt nie wyszedł, nic, nikt nie kasłał, nikt nie chrząkał i nikt nie powiedział, że jest nudno. Także są to dobre symptomy. Spektakl bawi, naprawdę bawi, jest zabawny, są fajne role.
Spektakl w doborowej obsadzie. Wystąpili Olaf Lubaszenko, Magda Szejbal, Krzysztof Kiersznowski i Jacek Kopczyński.
Opowiadamy o naszej rzeczywistości, która z nas otacza, o takim troszeczkę zagubieniu w tym pędzie, w codziennym życiu. No i myślę, że można właśnie pośmiać się i tak się chwilę zastanowić, że a to rzeczywiście tak bywa.
Przedstawienie wyróżnia się poczuciem humoru na wysokim poziomie.
Traktujmy widza jako naszego równorzędnego partnera, czyli róbmy coś naprawdę na przyzwoitym poziomie. Nie mówię róbmy sztukę przez duże S, bo to jest komedia, aczkolwiek komedia jest najtrudniejszą ze sztuk, ale bądźmy uczciwi wobec naszego widza, bo on naprawdę nie jest głupi. To my po prostu czasami produkujący, piszący, my po prostu uważamy, że wystarczy mu tam rzucić jakieś dowcipki, zdjąć spodnie, przewrócić się i tak dalej, i to będzie dość. To jest nieprawda.
Sztuka cieszy się pozytywnym odbiorem wśród publiczności.
Opinie widzów są dla mnie bardzo takie, wie pan, i ciepłe, i fajne, i podsumowujące dobrze pracę wszystkich, nie tylko samych aktorów, ale również tego, co jest w tej sferze pozaaktorskiej, czyli przede wszystkim w warstwie literackiej, w tekście. To już jest bardzo dobrze, jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. Jest tak jak się spodziewałem, że będzie, czyli jest naprawdę fajnie.
Wszyscy się naprawdę świetnie bawią, fajnie reagują. No, mieliśmy owację na stojąco, także to o czymś świadczy, to bardzo miłe. No fajnie, fajnie. Jest ogólnie bardzo dobrze przyjmowane i chyba rozumiane, także jest dobrze.
Twórca spektaklu Marek Rębacz oprócz pracy w teatrze znany jest również z produkcji filmowych, takich jak Zróbmy sobie wnuka czy Atrakcyjny pozna panią.
Pokój! Pokój i wesołych świąt! Pokój! Chciałem wynająć.